Siemanko, siemanko, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku FC24 Polska versus. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie na Francję, więc będzie to bardzo ciężki mecz, bardzo ciężki mecz. Standardowo klasa światowa, 6 minut, nie pisaliście odnośnie nic, nie pisaliście nic odnośnie składów drużyn, więc zrobiłem praktycznie odbitkę ostatniego meczu, czyli Lewandowski z Milikiem na ataku, może jeszcze tylko ich zamienię miejscami, Szymański, Zieliński, Śliż i Szymański na pomocy i Frankowski, Bednarek, Kiwior i Cash na obronie. Także takim oto zestawieniem sobie zaczynamy, no i ruszamy. Póki co bilans 8-5, jeśli chodzi o wygrane, przegrane. No, mogło być lepiej, ale i tak nie oszukujmy się, jest git. Lecimy, nie śpimy, słuchajcie, trzeba pokazać Francji, na co stać polską drużynę, prawda?
Jeszcze tylko chwila i otrzymamy potężną dawkę piłkarskich emocji.
Ale Lewandowski dalej jest siwy, kurna, w tej grze. To światło beznadziejnie pada, akurat na jego włosy, na żadne inne. Ale dobra, koniec tego gadania, lecimy, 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 słuchajcie.
Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich.
Zaczynamy, Griezmann przy piłce, no.
To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz.
Trzeba przyznać, że Francja ma bardzo mocny team, bardzo mocny team.
A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim.
Więc myślę, że oj, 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 Mbappe z Cashem, no będzie ciężko, będzie ciężko, żeby go tu...
Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu.
O, dobrze, dobry odbiór, dobry odbiór w obronie.
Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń.
Cash będzie wyprowadzał akcję. Tylko nasi muszą się ogarniać od razu.
Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
Ślisz przy piłce, Ślisz.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania.
Nie ma za bardzo z kim zagrać, no i już sfaulowany.
Liczę na to, że obie ekipy postawią na twardą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Ale kurna Cash, ale to trzeba było na szybko, na krótko grać. Do Szymańskiego, Szymański, do Ślisza, Ślisz. Nie ma z kim zagrać, trikuje, próbuje tutaj w środku pola.
A oto skład reprezentacji Polski.
Cofa do Kiwiora, Kiwior do Casha, Cash, jeszcze do środka, Szymański, Ślisz. Oj, strata piłki.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę reprezentacji Francji.
Oj, będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko.
Na bramce Maignan, w obronie Theo Hernandez wystąpi z Klosem, Kingsley Coman oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy.
Ale dobra próba odbioru, no z delikatnym faulem i Griezmann. I Griezmann. Dobrze, prawidłowo w obronie, tak jest.
W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud.
Trzeba po prostu żyć. O kurwa mać. O kurwa mać.
Ma wsparcie, by to rozegrać.
Dobra, come on.
Teraz Tchouaméni.
Nie no, ale trzeba...
Rabiot z piłką. Przeciwnik liczył na gol, ale już po zagrożeniu.
Jezus, jak dobrze, że ja coś tam bronię, nie? Bo gdyby nie to, to naprawdę byłoby ciężko. Lewandowski. Lewandowski, on też musi mieć z kim grać. Cash.
Mika.
Cash będzie wyprowadzał akcję. Cash do Ślisza.
Bramka coraz bliżej.
Ślisz.
Coś tu się szykuje.
Ślisz. Do boku, do Frankowskiego. Frankowski jeszcze odegranie do Ziela.
Podanie do Zielińskiego.
Zielu!
Może im dać prowadzenie.
Szymański! Strzał, ale...
A teraz pełen spokój.
Bez sensu. Nie to chciałem kliknąć.
Mike Maignan.
Nie to chciałem kliknąć. No a wyszło jak zwykle, nie? Troszeczkę za dużo się dzieje na razie. Tak zauważyłem. Ale dobrze, dobrze, na spokojnie. Lewy jeszcze.
Dobra interwencja i Tę próbę ataku.
Oj, tutaj Kurna, ale naprawdę wymagający jest ten mecz. Tak wam powiem, że muszę utrzymywać pełne skupienie i jest mi ciężko nawet komentować za bardzo. Milik!
Podanie otrzymuje Antoine Griezmann.
Milik, jest i Milik, słuchajcie. O, i traci piłkę.
No i po ataku zagrożenie minęło.
No, został zrobiony jak bambik, kurna. Dobra, teraz na spokojnie, po prostu nie dać wyprowadzić im akcji.
Giroud. Griezmann.
A jak już, to odbierać, to odbierać.
Kingsley Coman.
Nie ma czasu. No.
Griezmann ciągnie z piłką w stronę bramki rywala.
Mbappe. Oj, jest dobrze, ale bez faulu, bez faulu. Prawidłowo. Ja pierdolę. Naprawdę jestem w szoku, że to tak idzie.
Olivier Giroud. Teraz Rabiot.
Wycofanie. Strzał!
Świetnie teraz w obronie.
Zablokowany, idealnie, dobrze. Cash wyprowadza akcję. Ślisz. Ślisz.
Polacy tracą piłkę.
A, ślisz, czasami nie myślisz. No trudno. Dobra, na spokojnie.
Teraz jest Jonathan Clauss.
No teraz trzeba bronić. Ale odegranie piętką. Prawidłowo tutaj w polu, przed polem karnym Komą.
Coman ma teraz piłkę.
Dobry blok, dobry blok. Nie wiem, kto to zablokował, ale to był bardzo dobry blok.
Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner.
No uratował nam dupsko, tak szczerze mówiąc. Bo wątpię, że Wojtek by to obronił. Mimo wszystko będzie rozegranie na krótko. Wow, Mbappé się tutaj rozbiega. Dobra,
I Aurelien Tchouaméni z poświęceniem i skutecznie.
dobra. No i to, ale to nie!
Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec.
Nie w ten sposób, panowie, nie w ten sposób. Tak nie możemy grać.
Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie.
No, do Casha, Cash, jeszcze rozegranie ze Śliszem. Ślisz. No Ślisz chciałby mieć z kim zagrać, ale nie bardzo ma. Cash. Cash, podanie do Szymańskiego, do środka. Szymański do Lewandowskiego, Lewandowski. I kurwa traci piłkę.
I to tyle z tej akcji.
Nie, naprawdę nie wiem, co się dzieje z lewym. Nawet w tym FC-ku jest jakiś taki ostatnio strasznie drewniany.
To bramki mają już blisko.
Oj, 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 Coman!
Można coś tu wymyślić.
Coman i
I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali.
1-0 dla Francji.
Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Ajajaj! Dobra, trzeba wziąć się, chłopaki, w garść. Nie ma pierdolenia już.
Prowadzą zatem 1-0.
Można sobie pogadać. Chciałem powiedzieć, można sobie pogadać, można sobie pośmieszkować, ale jak zobaczyłem to, co zrobili tam...
Matty Cash.
Ej, no ja nie mam z kim zagrać. Ta Francja ma taki kurwa pressing, że to aż straszne.
Bartosz Slisz. Aj, Polska traci piłkę.
A moi mają takie zajebiste odegranie, że równie dobrze mogliby nie odgrywać, nie?
Theo Hernandez.
Naprawdę. Hernandez z Cashem na rogu.
Theo przy piłce.
Dobrze! Dobrze, Cash!
Corner dla Francji, a więc było nie było.
Jak corner, jak się odbiło od jego nogi?
Może z tego być okazja do podwyższenia prowadzenia.
Ja pierdolę. Wybij to, wybij to!
I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniale!
Dobra, trzeba zrobić jakieś zmiany, bo tak nie ugramy nic. Tak nic nie ugramy. Zróbmy pressing. Troszkę inne rozstawienie zróbmy.
Albo odwrotnie może? Kurwa. Dobra, zrobimy tak. Szybkie konstruowanie akcji. Z bezpośrednich podań. Szerokość trochę większa, mniejsze rzuty rożne, mniejsze rzuty wolne. Zagęszczenie szesnastki sobie podnieśmy. To rozstawienie jeszcze trochę bym podniósł, szczerze. Może coś takiego. No spróbujmy, zobaczmy. No trzeba działać, bo takim zestawieniem nie mamy szans z
Była gra ofensywna.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola.
nimi, nie?
Zaczęło się od stałego fragmentu gry.
Takim zestawieniem nie mamy z nimi najmniejszych szans.
Dobrze rozegrany rzut rożny.
No 2-0 to jest już naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, tym bardziej w 30 minucie.
Trafił słup, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Ja pierdolę, no nie tak!
Francuzi przejmują posiadanie piłki.
No ja nie wiem, co się z wami dzieje. W poprzednim meczu z Argentyną tak się pokazali, takie dobre rozegrania. O kurwa, dobrze, dobrze, ale to trzeba...
I teraz przejmuje piłkę.
Ja pierdolę, niedobrze. To trzeba było szybko przejąć, działać, coś zrobić. Ja pierdolę, Szymański, prawidłowo.
Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie.
Prawidłowo, tylko no niestety nie wyszło to tak, jak miało wyjść, ale i tak wybice.
Świetnie teraz utrzymuje piłkę po właściwej stronie linii.
Wybice. Wybite to.
Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą.
No nie za bardzo wiem, co właśnie, co mogę z tym zrobić.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out.
Oj, dobrze! To prawda ręką chyba tam wybił, ale...
Drużyna francuska panuje nad piłką. Procentowo mają zdecydowanie przewagę.
Wow!
I wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku.
Dobrze, lewy, dobrze, dobrze. Ale co? Ręką żeś cupnął?
Rzeczywiście gra się dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczny atak.
No nie pierdol, no nie, no to tak nie możemy grać.
No i na bramkę.
Ej, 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 ale co wy robicie tam w tej obronie?
Maria widać szukają okazji do ataku.
Dobrze, dobrze, delikatnym faulem.
Francja zacznie od rzutu rożnego.
Wolę ten rzut rożny, chociaż po wcześniejszym rzucie rożnym to nie wiem, czy wolę, tak szczerze mówiąc. Ale tak czy siak wolę go niż...
I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
No nie wiem, nie mam do kogo zagrać za bardzo. I znowu nic, znowu... No i kurwa, no ale to po co odgrywasz do niego, jak on jest kryty?
Znakomite ustawienie i przechwyt.
No ja pierdolę!
Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. I co teraz? Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą 3 trafień.
Ja nie wiem, czy ja chciałem z tą Francją grać, szczerze mówiąc, w tym meczu.
I znowu gramy.
No ale <laughs> powiedziałem, że zrobię wszystkie drużyny narodowe, to wszystkie drużyny narodowe, nie?
Francja urządza sobie dzisiaj tutaj naprawdę niezłe strzelanie.
No ale Francja to nas tu rucha! To już nawet, kurwa, ciężko, ciężko nazwać jakby próbą stawienia...
Theo Hernandez.
Nie wiem, próbą stawienia czego.
Upamecano przyjmuje piłkę. Out dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji.
Przecież to jakby zero siły nawet na nich, nie? Zero siły.
Theo Hernandez.
Moi tak niby próbują, no niby próbują, kurwa, ale no nie wychodzi im coś, no nie wychodzi.
Adrien Rabiot.
Dobrze, dobre przejęcie, ej, wow, wow!
Polacy uprzedzają rywali.
Dobrze, Frankowski! Frankowski będzie się rozbiegał, tylko on musi mieć do kogo zagrać. Odegranie, ale czemu do Szymańskiego, który jest tak daleko?
Piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów.
Szymański strzał i rzut karny!
Mamy gwizdek. Po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę.
Kurwa! Tego potrzebowałem. Tego potrzebowałem. Jakiś kontakt... Czemu Milik wykonuje? Ja wolę, żeby Lewandowski wykonywał mimo wszystko. Lewandowski! Lewandowski, w lewe okno, w lewe okno lewy!
Lewandowski. Kibice ściskają kciuki.
Dawaj to!
I gol!
Brawo, dobrze, kurwa!
Pewny strzał. Piłka ląduje w bramce.
3-1.
Dobrze wykonana jedenastka.
Ja jebę! Dobra, teraz tylko jeszcze dwie strzelić i nie dać sobie stracić, nie?
Mamy więc 3-1.
I będzie git. Chociaż Francja teraz nabiera, widzę, rozpędu.
Coman.
Dobrze, dobrze, koniec pierwszej połowy.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę.
No ale ciężko to wygląda, naprawdę ciężko to wygląda, słuchajcie.
Teraz,
Statystyki 40 do 60. Ale formacja nam się rozjebała. A ja się zastanawiałem, czemu im tak słabo idzie. No to zajebiście, stary, no. Super, kurwa. Nienawidzę tego w tym FC-ku, naprawdę. Że te formacje się rozdupiają same z siebie, nie?
proszę Państwa, gwizdek rozpoczyna drugą połowę. Biało-czerwoni są w niemałych tarapatach.
Dobra, no ale próbujemy, słuchajcie, próbujemy.
Mają jednak sporo czasu, by spróbować odmienić losy spotkania.
Wow! Co oni nas tu tak... No co jest, kurwa? Oddaj piłkę!
Zdecydowane wejście teraz.
Ej, ja nic nie mogłem zrobić ogólnie. Nie wiem, jakieś takie drewno się zrobiło z nich. Panowie, no ale to muszę mieć do kogo zagrać tym Śliszem.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Ślisz do Kesza, Cash! Cash, jeszcze odegranie z Szymańskim. Szymański do Milika, Milik!
Łapią kontakt. Pięknie ratuje teraz zespół z opału. Ależ przechwyt prawie pod bramką rywali.
Ajajaj, Zieliński, Zielu strzela i nic z tego, prosto w ręce bramkarza.
Za chwilę może być groźnie. No i teraz pełen spokój. Mike Maignan.
Menią to broni, no ale no kurna. Wow, dobrze, dobrze, tak jest, dobrze, do lewego, lewy. Jeszcze z Szymańskim, Szymański.
Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Nie wiem, co on chciał zrobić, ale ewidentnie nie wyszło. Ale teraz trzeba wracać do obrony, trzeba wracać.
Adrien Rabiot.
Dobrze, oj kurwa, niedobrze. Prawie dobrze.
Podanie do Giroud.
No weź mu to, ojej, oj, jak dobrze!
Tak się powinno stopować ataki rywala.
Zajebiście, Frankowski! Ale ty jesteś kocurem, nie? Naprawdę. Totalny kocur. Dobrze, z Milikiem, Milik.
Arkadiusz Milik.
Milik jeszcze do Szymańskiego, Szymański do Lewandowskiego, Lewandowski do Kesza, Kesz!
Robert Lewandowski. I doskonała okazja!
Strzał i kurwa prosto w nogi bramkarza.
Kapitalnie teraz Mike Maignan.
Kapitalnie.
Ale ta druga połowa już wygląda lepiej niż cała pierwsza.
Kibice zmywają się z miejsc, oni wierzą, że po tym kornerze wreszcie uda się zmniejszyć stratę.
Dobrze, podanie do Ślisza. Ślisz z daleka strzał! No i prosto w głowę rywala. Ale spokojnie jeszcze.
Podanie do Zielińskiego.
Zieliński, Zieliński z Frankowskim.
Dobry refleks bramkarza.
Frankowski próbuje, ale bramkarz przytomnie.
Wybita piłka. Polacy będą wykonywać rzut rożny.
No, zaczęło się tu ciepło robić pod bramką Francji. Na spokojnie, rozegrany na krótko do Frankowskiego. Frankowski stracił, kurwa, piłkę?
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór.
Co tu się wydarzyło? Jak on mógł tam tą piłkę stracić? Ale Ślisz już przytomnie. Nie ma z kim zagrać. Ślisz do tyłu, do Kesza.
Łukasz.
Kesz do Bednarka.
Podanie do Bednarka.
Bednarek do Szymańskiego. Szymański jeszcze z Zielińskim.
Piotr Zieliński.
Zielu. Zielu musi mieć z kim zagrać.
Zieliński przyjmuje piłkę.
Zielu. Zielu. Co on odjebał najlepszego, to ja nie wiem. No, widać, że Francja w opałach trochę po tym zmianie ustawienia.
Upamecano przyjmuje piłkę.
Więc trzeba tylko wycisnąć jeszcze z tego, wycisnąć. Oj, wskakujemy na plecy dosłownie Francji.
Ależ teraz podanie w uliczkę.
Oj, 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 co za podanie do Coman. Coman wrzuca i...
Przechwytany piłkę Mbappé.
Kurwa, 4-1.
Tak! Mamy bramkę!
Mbappe, Mekambe strzela nam bramkę, no.
No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Aj, aj, aj. No mogłem się domyślać, że ten mecz będzie tak wyglądać, nie?
Obecny wynik 4-1.
Mogłem się domyślać, no różnica klas jest dość duża.
Frankowski.
Plus Lewandowski jest ostatnio nie w formie, totalnie nie w formie. Nasi obrońcy mogą robić co chcą, ale no Mekambe i tak jest za dobry.
Mbappé teraz przy piłce.
Dobrze! Kurwa, ale piękne skoszenie Mbappe.
A teraz?
No kurwa, no nie rób! Puść to!
Zagrywa w okolice pola karnego.
Dobrze, dobry blok! Ja pierdolę.
I strzał zablokowany przez Jana Bednarka.
No i gówno w dupie, no.
Piłkę ma Kingsley Coman. No i po ataku zagrożenie minęło.
Dobrze, prawidłowo, no ale no nie mam z kim zagrać, no nie mam z kim zagrać. Ja coś tu próbuję, oni próbują i...
Sędzia sposób. Teraz okazja przed nim. Dobra interwencja bramkarza.
Jezus, Wojtek, jak dobrze, że my cię mamy, naprawdę.
I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Mogłoby być dużo gorzej.
Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann.
Dobrze, Cash. Ale to trzeba jeszcze...
Wybicie. Obrońca pokazał 16 lat.
No nie wiem, no wybij to jakoś, coś tego...
Kapitalny blok. Było groźnie.
Jaki kurwa karny? Z czego?
No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny.
Czym? Penisem dotknął? Nie no kurwa, od biodra mu się odbiło, a on karnego kurwa gwiżdże. Nie, ja w to nie wierzę, nie? W prawo! Kurwa, no i w lewo strzelił dołem jeszcze.
Tak jest! Trafiony, zatopiony.
5-1, kurwa! Dobra, trzeba jakieś zmiany zrobić, bo to tak nie może być.
No ale nie mam pomysłu na te zmiany, tak szczerze mówiąc. Milika, za Milika Świderskiego wprowadzimy. Lewy obrońca Kamiński. I jeszcze Dziczka mam, no to Dziczka za Szymańskiego drugiego. No i tyle, no i to jest koniec zmian, nie? Pytanie, czy to mi cokolwiek daje, szczerze mówiąc, wątpię, że miałoby być lepiej.
Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Wątpię, że miałoby być lepiej, ale no trzeba próbować. Skóraś! Skóraś do Lewandowskiego, Lewandowski! Będzie próbował, Lewandowski, jeszcze! Lewandowski! Podanie do Świderskiego, ale nic z tego, nie dochodzi do piłki. No nie, po co ten strzał?
Fantastycznie to zastopował.
Źle kliknąłem! I tak naprawdę ten mecz mógłby się... No mógłby być jakieś 3-2, 4-2, a przez moje jakieś kurde głupie tapowanie w X-a wychodzi jak wychodzi, no.
Mbappé teraz przy piłce. Olivier Giroud udaremnił tę szansę. Świetnie się tutaj zachował.
Dobrze, Dziczek. Dziczek do boku, ale przejęta piłka przez Giroud, no nie.
Podanie do Giroud.
No wow!
Mamy korzyść. Polska kontynuuje grę.
Ty Mbappe, ty się kurwa opanuj, chłopie. Ja rozumiem, że wy jesteście napaleni teraz na bramki już. No nie mam z kim zagrać tym śliszem. Ślisz, ślisz, do Casha, Cash.
Podanie do Owsiasza.
Cash jeszcze, będzie próbował, no ale... No właśnie, no ale gówno z tego będzie, bo nie ma z kim grać.
Teraz piłkę ma Francja.
No próbujcie, próbujcie, no naciskajcie na nich, no może się uda.
Aurelien Tchouaméni.
No gówno, nic się nie uda już. Raczej nic się już nie uda zrobić z tym więcej.
Kingsley Coman.
Wow, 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 Giroud, Giroud!
Dobrze, teraz znalazł partnera.
Nie! Ja pierdolę, Wojtek, dobrze, dobrze, ale jeszcze!
Mamy ostatni bramkarza, ale to jeszcze nie koniec.
Tak jest, zajebiście Wojciech, zajebiście, dobra robota. Matty Cash będzie się rozpędzał, tylko on nie ma za bardzo z kim grać, co zresztą widać. Matty Cash do Lewandowskiego, Lewandowski.
Lewandowski ma teraz piłkę.
Lewandowski w pole karne, Lewandowski.
Szansa Lewandowskiego.
Lewandowski strzał, ale broni to no...
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Zresztą to był prosty strzał, no coś innego mogłoby się tu wydarzyć.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Będziemy wrzucać, spróbujemy. Grosik wrzuca!
Rzuca piłkę przed bramkę.
Bednarski!
Przejmują piłkę, ale jeszcze muszą wybić.
Ale nie bardzo miał z kim. Cash. Do Ślisza, Ślisz, jeszcze. No i gówno z tego wyszło znowu.
No i strata.
Kolejny raz nic z tego nie wychodzi przez głupie odegranie.
Lucas Hernandez.
I to dosłownie głupie. Oj, oj, oj! Po co ten faul?
5 minut do końca regulaminowego czasu gry.
Co?
Teraz rzut wolny.
Jaka czerwona kartka jeszcze?
Sędzia nie ma wyboru. Sięga po czerwoną kartkę.
To tak jakby było mało.
Przykro na to patrzeć.
85 minuta, 5-1 i czerwona kartka dla Kamińskiego.
Wygląda na to, że ten facet nie potrafi przegrywać z godnością.
Masz rację, dał tutaj upust frustracji.
Ja jebę, nie?
Przy takim wyniku, kiedy wszystko pozamiatane, naprawdę trzeba umieć nad sobą panować.
Naprawdę. To już się nie da, nie? To już się nie da. Co ten Mbappé kurwa robi w ogóle?
Okazja, Olivier Giroud. Jest! Znowu gol!
Wojtek, halo!
Bramka za bramką.
Czy ty tam żyjesz na tej bramce?
Drużyna przeciwna najeżdża. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Na tej powtórce widać, jak dobrze wykonana Była ta akcja.
Ja
Nie ulega presji, znajduje miejsce mimo starań obrony.
Bo to już inaczej powiedzieć nie można, no patałachy.
Strzela piękną bramkę.
Nie wiem, na drugą stronę do Casha, no ale tu nawet nie ma z kim zagrać, widzicie, co się dzieje.
Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminu czasu.
Jakby, co to było kurwa za zagranie?
Olivier Giroud.
No, Giroud do Griezmanna, Griezmann i 7-1, brawo.
Griezmann będzie groźnie. Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Szczerze mówiąc, jestem załamany, nie? Jestem załamany, nawet nie ma sensu, kurna, próbować.
Jan Bednarek.
Nie wiem, nie?
Matty Cash. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku.
Ale co ta Francja w ogóle, jaki ona ma pressing?
Proszę Państwa, co tutaj dużo mówić.
Jaką grę w obronie, jaką grę w ataku, nie?
To nie było udane spotkanie. Polacy przegrywają.
Jakoś czyn do ludzi.
Niestety dziś zespół
7-1. <laughs> Wygląda na to, że na poziomie klasa światowa masz problemy. <laughs> Ja pierdolę. Jeszcze mnie gra z gównem zmieszała, nie? Po tym wszystkim. Ja jebę, nie? Pytanie, czy ja mogłem zrobić w tym meczu coś więcej. 10 strzałów, 119 prób podań, 83% dokładności podań, 46% posiadania piłki. No ta druga połowa wyglądała lepiej, ale... No właśnie. No mecz według statystyk powinien się zakończyć 5-2, zakończył się 7-1. No i gdyby, być może gdyby nie te dwie sytuacje, gdzie mi się XA pomylił i zamiast podania strzeliłem, to może byłoby 7-3. Może. Właśnie. Może. I o to w tym wszystkim chodzi, że może. Ale niestety, no nie wyszło, no. No nie wyszło, wszystkie obronione strzały, no jest jak jest. Natomiast słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że mimo takiej przegranej się wam podobał. Było na pewno dużo emocji, dużo straconych goli. No i co? No i zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, suba, jeśli nie subujecie. Pamiętajcie o możliwości wspierania kanału. Przycisk wesprzyj. To tyle, dzięki, do następnego, no i cześć!